Dzisiaj omówimy postać kanoniczną oraz postać ogólną funkcji kwadratowej. Ja już zapisałam i postać ogólną, i postać kanoniczną. Przy okazji poprzedniego tematu już wspominałam, tak? My poznaliśmy taką postać i ja na jednym filmiku wspominałam, że jest to postać kanoniczna. Tak? Postaci ogólnej, no postaci ogólnej jeszcze nie mówiłam. Dobrze, jeżeli chodzi o postać kanoniczną, z tej postaci możemy odczytać wierzchołek, tak? My wiemy, że wierzchołek jest w punkcie P, współrzędna na x to P i Q współrzędna na Y, tak? Wierzchołek paraboli. Czyli na podstawie wykresu w postaci kanonicznej jesteśmy w stanie odczytać wierzchołek. Oczywiście jesteśmy też w stanie powiedzieć, czy funkcja ma ramiona skierowane, parabola ma ramiona skierowane w górę, czy w dół, tak, w zależności od tego, czy a jest większe, czy jest mniejsze od 0. No ale dobrze, na razie omówimy sobie tę kwestię związaną z wierzchołkiem, tak? Czyli wierzchołek z postaci kanonicznej możemy odczytać. Jeżeli chodzi o postać ogólną, no tak od razu odczytać wierzchołka nie możemy. Tutaj potrzebne nam są wzory. Czyli x wierzchołka, czyli to nasze p, wyznaczamy za pomocą wzoru minus b przez 2a. Tak? Y wierzchołka, zresztą wszystko macie też w podręczniku, wyznaczamy ze wzoru minus delta przez 4a. Tak? Pojawia się taki dziwny trójkąt. To czytamy jako <laughs> delta, tak? Delta ma swój wzór, no bo skąd by się wzięła? Wzór na deltę b do kwadratu odjąć 4 razy a razy c, tak? Cały czas zobaczcie, korzystamy z tych współczynników. A to jest liczba, która stoi przed x do kwadratu, b stoi przed x i c wyraz wolny. No dobrze, czyli to są współrzędne wierzchołka naszej paraboli. Te wszystkie wzory musicie znać na pamięć. I teraz zrobię zadanie drugie, strona 188. Powiemy, o co chodzi dokładniej. Mam obliczyć wyróżnik trójmianu kwadratowego. I teraz uwaga. Ta delta, o której mówiłam, jest nazywana wyróżnikiem trójmianu kwadratowego. Tak? Można sobie zapisać, że czytamy jako delta. Jest to wyróżnik trójmianu kwadratowego.
My będziemy mówić po prostu delta. I teraz mam obliczyć wyróżnik trójmianu kwadratowego oraz wyznaczyć współrzędne wierzchołka paraboli będącej wykresem tego trójmianu. Przepiszę sobie pierwszy przykład. Y równa się x do kwadratu dodać 4x minus 3. Zobaczcie, to jest postać ogólna, tak? Z tej postaci, jeżeli chcemy obliczyć wyróżnik trójmianu, czyli jeżeli chcemy obliczyć deltę, korzystam z tego wzoru. Jeżeli chcę obliczyć wierzchołek, korzystam z tych wzorów, tak? Można sobie wypisać i na początek proponowałabym wypisywać, tak? Ile jest równe A, ile jest równe B, ile jest równe C. A to jest liczba, która stoi przed x do kwadratu. To, że tutaj nie ma żadnej liczby, nie znaczy oczywiście, że a jest równe 0. Tutaj stoi jedynka. Jedynki nigdy nie piszemy, tak? Więc wypiszę sobie wszystko. A równa się 1, B równa się, zobaczcie, B to jest liczba, która stoi przed x, czyli 4 i C wyraz wolny, tak? Tutaj we wzorze jest plus C, więc zawsze bierzemy pod uwagę znak, który jest przy tym wyrazie wolnym, czyli C jest równe minus 3. I teraz chcę obliczyć wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli chcę obliczyć deltę. Korzystam z tego wzoru. Przepiszę sobie wzór b do kwadratu równa się 4 razy a razy c. I podstawiam b to 4, tak? Czyli 4 do kwadratu odjąć 4 razy a i razy c, czyli minus 3. I tu bardzo proszę pilnować znaków, ponieważ zwykle uczniowie popełniają błąd, licząc deltę w znakach, tak? No na początek muszę podnieść 4 do kwadratu. 4 do kwadratu to 16. A teraz mnożymy sobie te trzy liczby. I mam minus razy plus razy minus, tak? Może na początek ustalajcie sobie znaki. Minus razy minus da nam plus, więc liczbę będę miała dodatnią. 4 razy 3 razy 1, oczywiście 12, tak? Równa się 16 plus 12, 28, czyli delta jest równa 28, tak? Ja sobie jeszcze raz pod spodem zapiszę, czyli mój wyróżnik trójmianu kwadratowego to 28. Mam obliczyć też współrzędne wierzchołka. No skoro mam postać ogólną, obliczyłam deltę, korzystam z tych wzorów, tak? Bo wierzchołek Przepraszam, x wierzchołka to minus b przez 2a. I teraz uwaga. Dokładnie podstawiamy do wzoru. Minus przepisuję, tak? B 4. Zapisuję. W liczniku 2 razy a, czyli razy 1. Równa się minus przepisuję 4 przez 2 razy 1, 2, czyli minus 2. Czyli x wierzchołka współrzędna na x, tak, to minus 2. Teraz y wierzchołka minus delta przez 4a i przepisuję minus, przepisuję w liczniku deltę przez 4 razy a, czyli 1. No to mam minus 28, tak, na 4 minus 7. Czyli wierzchołek mam w punkcie jakim? Na x minus dwójka, tak? Pierwsza współrzędna to współrzędna na x. Na y minus siódemka. Dobrze. No to jeszcze jakiś przykład. Może przykład i. Zobaczcie. Tutaj też mam postać ogólną funkcji kwadratowej, z tym, że nie ma tego, ja może jeszcze przepiszę sobie postać ogólną, zapiszę, plus c. Nie ma tego bx, tak? Nie mam wyrażenia z x-em. No to teraz, jak sobie wypiszę wszystkie współczynniki, a to jest liczba, która stoi przed x kwadrat, czyli dwójka. B, no b będzie równe 0, tak? Ponieważ nie ma wyrażenia z x-em. I c równa się minus 5. Dobrze, liczymy deltę, czyli wyróżnik trójmianu b kwadrat odjąć 4ac. I teraz to, że b jest równe 0, nie znaczy, że nie będziemy go podstawiać, ponieważ jeżeli nie podstawicie, to no być może popełnicie błąd w zadaniu, tak? Błąd w znakach. Więc ja zawsze radzę zapisać to 0. 0 do kwadratu, tak? Czyli 0 odjąć 4 razy a razy c, to się równa 0, zostawiamy, tak? I mnożymy sobie to. Minus razy minus, ustalmy znaki, daje nam plus. 4 razy 5, 20. Tak? Czyli 0 plus 20, 20. Ok. I współrzędne wierzchołka, czyli te nasze wzory. X wierzchołka równa się Y wierzchołka równa się. Dobrze. Minus b, czyli 0, przez 2 razy a, czyli 2 razy 2, równa się. No tutaj oczywiście otrzymam 0. No jeżeli 0 podzielę przez jakąkolwiek liczbę, zawsze otrzymam 0, tak? I y wierzchołka minus, dalej, delta przez 4 razy a, czyli razy 20. No to co mam? Minus 20 przez 8. To znaczy wcześniej już mogłam też, przepraszam, mogłam sobie skrócić, nie zrobiłam tego, więc skrócę teraz. Dzieląc przez ile? Dzieląc przez 4, 8 na 4, 2, 5, minus 5 drugich, tak? Mogę zostawić, mogę wyłączyć całości i podaję współrzędne wierzchołka 0 na x, tak? Na y minus 5 drugich. Dobrze, może zrobię jeszcze jakiś przykład, w którym b będzie ujemne. Nie wiem, może przykład G, też mamy tutaj ułamek. Zapisuję sobie, ile jest równe a, to jest to, co stoi przed x do kwadratu, czyli trójka. Ile jest równe b? B jest przed x zawsze ze znakiem przepisujemy, czyli minus 2. I c to jest ten wyraz wolny, czyli 1 druga. No dobrze, to co? To liczymy deltę. B do kwadratu, czyli minus 2 do kwadratu, odjąć 4 razy a razy c. I mam minus 2 do kwadratu to 4. I teraz tutaj ustalę sobie znak. Mam minus razy plus razy plus, czyli minus będzie, tak? Przy mnożeniu mogę skracać, więc skrócę sobie może dwójkę i czwórkę. Zostaje 2 razy 3 razy 1, czyli 6. Delta jest równa minus 2. Dobrze, liczę wierzchołek, współrzędne wierzchołka.
Na początek x wierzchołka minus b przez 2a. I teraz uwaga. Ten minus jest we wzorze, zawsze go przepisujemy, tak? B jest równe minus 2, czyli piszę w liczniku minus 2 przez 2 razy a, czyli 2 razy 3. Po co przepisuję te minusy? Zobaczcie, żebyśmy widzieli wyraźnie, że dwa minusy dają nam plus, tak? Te minusy dają nam plus, więc mam tak naprawdę 2 przez 2 razy 3. A to się równa, no 2 szóste, czyli 1 trzecia lub dwójki można sobie skrócić, 1 trzecia. I y wierzchołka minus delta przez 4a minus przepisuję to samo, tak? Delta jest równa minus 2, więc przepisuję ten minus z dwójką, minus dwójkę i 4 razy a 3. Dwa minusy dają nam znów plus, tak? Więc mam tak naprawdę 2 przez 4 razy 3, dwójkę i czwórkę sobie skrócę, czyli mam 1 przez 2 razy 3, 6, 1 szósta. Podaję współrzędne wierzchołka. Na x 1 trzecia, na y 1 szósta.